Witam w kolejnym filmie na kanale. Dziś film o długach spadkowych. Tematyka prawa spadkowego na kanale pojawia się bardzo rzadko, niemniej kanał ma być o różnorodnej tematyce prawnej. W związku dziś z tym dziś zajmę się długami spadkowymi i o nich będę mówić w tym filmie. Zapraszam do oglądania. W międzyczasie zapraszam również do odwiedzenia bloga. Link znajdziecie w opisie do filmu. Tam bardzo dużo informacji prawnych najnowszych o zmianach. Przechodzimy do zajmowania się sprawami prawnymi związanymi ze śmiercią tej osoby. Spadek bardzo często równa się długi po zmarłym, a w skrajnych przypadkach oznacza tylko długi. Pamiętajmy, że spadek to nabycie zarówno praw, aktywów, jak i zobowiązań po zmarłych. Tytułem wprowadzenia, być może jest to dla oglądających oczywiste, jednak warto to podkreślić, spadkobiercą jest osoba, która nabywa spadek, natomiast spadkodawcą ten zmarły, po której to nabywamy. Sam spadek przedstawia określoną wartość materialną, która jest istotna z punktu widzenia długów, o czym powiem za chwilę. Jak wygląda więc ta odpowiedzialność? Zasadniczo z punktu widzenia prawa spadkowego i długów, którymi dzisiaj się zajmujemy, ma znaczenie chwila przyjęcia spadku przez spadkobiercę. Istotne jest to z tego punktu widzenia, że rozróżniamy przez to sposoby odpowiedzialności za długi. Do momentu chwili przyjęcia spadku spadkobierca odpowiada za długi do wysokości spadku. Natomiast w momencie, kiedy przyjmuje spadek, od tej chwili odpowiada całym swoim majątkiem za długi spadkowe. Jeżeli chodzi o samo przyjęcie i sposób przyjęcia spadku, jest to również bardzo istotne. Spadek można przyjąć wprost, czyli odpowiadamy wówczas za długi spadkowe bez ograniczeń, albo z dobrodziejstwem inwentarza i wówczas spadkobierca odpowiada do wysokości tego spadku, który znajduje się w inwentarzu, spisie lub wykazie inwentarza. W związku z tym istotne jest tutaj sporządzenie rzetelnie tego spisu, ponieważ to on generuje tę wysokość naszej odpowiedzialności.
Pojawiły nam się w przypadku przyjęcia spadku z dobrodziejstwem inwentarza dwa pojęcia. Pierwsze pojęcie to wykaz inwentarza. Sporządzamy go według wzoru z rozporządzenia. Stanowi on załącznik w sprawie o stwierdzenie nabycia spadku, sporządza go również notariusz. W wykazie umieścić należy wszystkie składniki spadku z ich wartością i stanem na chwilę otwarcia spadku oraz tak samo wszystkie długi spadkowe z określeniem ich wysokości. Wszystko wpisujemy według stanu wiedzy spadkobierców. Tutaj wskazać należy, że w przypadku, gdy przy dołożeniu należytej staranności spadkobierca nie mógł wiedzieć o niektórych długach spadkowych, ponosi on odpowiedzialność do wysokości różnicy pomiędzy wartością stanu czynnego spadku a spełnionych świadczeń, czyli tych długów, które już spłacił. Kolejne pojęcie, którym się posługuję, to wartość stanu czynnego spadku, czyli wartość należących do spadku aktywów, czyli wartości spadku po odjęciu od niej wszystkich długów i ciężarów, przez które zgodnie z ustawą o podatku od spadków i darowizn rozumiemy inne niż dług obciążenia nabytej rzeczy lub prawa, które w chwili nabycia zmniejszają jej wartość rynkową. To są ciężary.
Spadkobierców jest więcej, odpowiadają oni solidarnie za długi spadkowe. W przypadku, gdy jeden z nich dokona spłaty tych długów spadkowych, ma prawo żądania zwrotu poniesionych tego tytułem nakładów od pozostałych spadkobierców. W sytuacji, kiedy mamy spadkobierców oraz osoby, na rzecz której uczyniono zapis windykacyjny, ponoszą oni solidarnie odpowiedzialność za długi spadkowe do momentu działu spadku. Od chwili działu spadku spadkobiercy oraz osoby, na rzecz których poczyniono zapisy windykacyjne, ponoszą odpowiedzialność za długi do wartości swoich udziałów w spadku lub tego, co zostało na ich rzecz uczynione przez spadkodawcę.
Teraz tyle o teorii, teraz chciałabym jeszcze się odnieść do orzecznictwa. Trzy orzeczenia, które będą tutaj w jakiś sposób istotne. Pierwszy to wyrok Sądu Apelacyjnego w Warszawie z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Sygnatura pojawia się teraz na ekranie. Ograniczenie odpowiedzialności do wartości stanu czynnego spadku, o którym mowa w kodeksie cywilnym, jest określana jako odpowiedzialność pro viribus hereditatis. Spadkobierca odpowiada całym swoim majątkiem, a więc spadkowym i osobistym, ale tylko do określonej wartości. Wyczerpanie sumy wyznaczającej granicę odpowiedzialności w zasadzie zwalnia spadkobiercę od dalszej odpowiedzialności.
Kolejne orzeczenie, które doprecyzowuje te zasady, które omawiałam, to orzeczenie Naczelnego mm, Sądu Najwyższego z dwa tysiące czternastego roku. Podstawową zasadą dziedziczenia spadku z dobrodziejstwem inwentarza jest ponoszenie przez spadkobiercę odpowiedzialności za długi spadkowe tylko do wartości ustalonego w inwentarzu stanu czynnego spadku. Reguła ta jest jednak wyłączona, jeśli spadkobierca podstępnie zataił część majątku spadkowego lub zgłosił nieistniejące długi. Jej działanie zostaje zaś ograniczone w wypadku, kiedy spadkobierca spłaca niektóre długi spadkowe, wiedząc o istnieniu innych długów spadkowych. Ustawodawca powziął więc możliwość i zakres korzystania z dobrodziejstwa inwentarza z rzetelnością zachowania spadkobiercy. W przypadku nieuczciwych zachowań nakierowanych na zafałszowanie stanu spadku traci on ten przywilej całkowicie, natomiast w przypadku nieuprawnionego faworyzowania niektórych wierzycieli z krzywdą innych, znanych spadkobiercy, jego odpowiedzialność poszerza się na tyle, by zapewnić także pominiętym wierzycielom należyte zaspokojenie. Spadkobierca ponosi wówczas odpowiedzialność za nieuwzględnione długi ponad wartość stanu czynnego spadku. I ostatnie orzeczenie to jest orzeczenie Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego z Bydgoszczy z dwa tysiące dwudziestego roku. Odpowiedzialność za długi spadku nie zmienia fakt dokonania działu spadku, w wyniku którego strona nie uzyskała żadnej korzyści, ale bowiem spadkobiercy odpowiadają za długi spadku do wysokości udziału w spadku, a nie do wartości otrzymanych przysporzeń. To już wszystko na dziś. Zapraszam na kolejny film, a w międzyczasie na bloga.